Witajcie, moi drodzy. Dzisiejszy temat: mnożenie sum algebraicznych. Czyli taka sytuacja, gdzie będziemy mieć jeden nawias razy drugi nawias. Tu miał być minus. Do tej pory mieliśmy mnożenie przez jednomian, czyli na przykład a razy b plus 1. No to mnożyliśmy każdy wyraz przez a. Teraz będziemy mieć sytuację taką. I w tej sytuacji bardzo podobnie należy się zachować, gdyż przez pierwszy wyraz mnożymy pierwszy i drugi z drugiego nawiasu oraz przez drugi wyraz mnożymy pierwszy i drugi. Tak potocznie mówiąc, każdy z każdym mnożymy. Na przykładach będzie to najlepiej pokazać. Zadanie drugie na stronie 77. Mamy wykonać mnożenie. No i właśnie pierwszy przykład, który przed chwilą miałam napisany. Między nawiasami nie ma tego działania i my w domyśle wiemy, że to jest mnożenie. I teraz mnożę sobie. Warto sobie też te takie łuki rysować, żeby się nie pomylić, żeby nie zapomnieć o niczym. A razy a. Mam a kwadrat. A razy minus 1. Ten znak jest przyklejony do naszej liczby. A razy minus 1 to minus a. Teraz biorę jedynkę. 1 razy a to a i 1 razy minus 1 to jest minus 1. I jeśli się coś da uprościć, to to robimy. A kwadrat przepisuję. Tutaj te a jedno z plusem z minusem się zredukują i mam a kwadrat odjąć 1. No to przykład B. X odjąć 15, x odjąć 1 i znowu biorę pierwszy wyraz, mnożę z pierwszym. X razy x to jest x kwadrat. I z drugim pamiętam, że ten znak jest przyklejony, czyli mam minus x. I teraz mam minus 15 razy x, czyli minus 15x oraz minus 15 razy minus 1. To jest minus i minus daje plus, czyli jest 15 plus 15. I znów, jeśli się da coś zredukować, minus x i minus 15, tak naprawdę tu mamy jedynkę, czyli minus 1 i minus 15, dług i jeszcze jeden dług, czyli mam minus 16. Minus 16x dodać 15. Ok. No to kolejne.
2, b odjąć 3c, b dodać 3c. No i teraz tutaj jest metoda różna. Mamy możliwość pomnożyć najpierw pierwszy nawias przez 2 i dopiero potem z drugim nawiasem, albo najpierw pomnożyć nawiasy, a na końcu przez 2. Ja będę robiła po kolei, żeby nie robić zamętu. Czyli najpierw mnożę pierwszy nawias z dwójką, czyli będzie 2b, odjąć 3 razy 2 to 6c i w nawiasie, bo muszę jeszcze to pomnożyć przez drugi nawias. I znowu pierwszy wyraz z pierwszym, czyli 2b kwadrat, następnie 2b razy 3c, czyli 2 razy 3 to jest 6bc. Następnie minus 6c razy b, czyli mam minus 6bc oraz minus 6 razy 3c, minus 6 razy 3 to jest minus 18, c razy c to c kwadrat. No i teraz sprawdzamy. 2b kwadrat zostaje, a tutaj mam te same literki z przeciwną liczbą, czyli się wyzerują i 18c kwadrat. Odjąć 18c kwadrat. D. A kwadrat plus b kwadrat, a odjąć b razy 5. No to mnożymy po kolei. A kwadrat razy a to jest a do trzeciej. A kwadrat razy minus b to jest minus a kwadrat b. B kwadrat razy a to jest plus ab kwadrat oraz b kwadrat razy minus b to jest minus b do trzeciej. I to całe mam jeszcze pomnożyć przez 5. Zauważcie, że nic nie mogę zredukować, bo tutaj mam a kwadrat, a tu mam b kwadrat. Więc mnożę przez 5. 5a do trzeciej odjąć 5a kwadrat b, dodać 5ab kwadrat i odjąć 5b do trzeciej. Trzeba bardzo uważać, kiedy pojawia się więcej literek, bo tutaj te potęgi mogą troszkę namieszać. Przykład E. Teraz będziemy mieć pierwiastki. I znów każdy z każdym. Pierwsze z pierwszym, mam, czyli pierwiastek razy pierwiastek. Gdybyście wrócili pamięcią do tych tematów, które były wcześniej, gdy mnożymy pierwiastek, możemy pod jeden pierwiastek to zapisać. Pierwiastek razy pierwiastek to jest pierwiastek z 5 razy 5, czyli z 25. Następnie dodać pierwiastek z 15 Odjąć pierwiastek z 15 i odjąć pierwiastek z 9. Zobaczcie, tu znowu nam się wyzeruje. Pierwiastek z 25 to 5, pierwiastek z 9 3, wynik 2. Przykład F. I znów każdy z każdym. Może tu pierwiastek z 7 razy 4 to jest 4 pierwiastki z 7. Pierwiastek z 7 razy pierwiastek z 7, czyli pierwiastek z 49. 4 razy 4, 16 i 4 razy pierwiastek, 4 pierwiastki z 7. Pierwiastek z 49 to 7. Zatem tu mam pierwiastki, które mogę ze sobą policzyć, czyli 4 pierwiastki plus 4 pierwiastki, 8 pierwiastków z 7. 7 i 16, 23. 2 pierwiastki z 2, odjąć 1. 2 pierwiastki z 2, dodać 1. Może teraz rozpiszę. Zobaczcie. 2 pierwiastki z 2 razy 2 pierwiastki z 2. To jest pierwsze mnożenie. Dalej mam dodać 2 pierwiastki z 2 razy 1. Kolejne mam minus 1 razy 2 pierwiastki z 2 i minus 1 razy 1. Po co to zrobiłam? Po to, żebyśmy się nie zamotali z tymi pierwiastkami. Zobaczcie, 2 razy 2 to 4. Pierwiastek razy pierwiastek to jest pierwiastek z 4, czyli 2. Dodać 2 pierwiastki z 2, odjąć 2 pierwiastki z 2 i odjąć 1. Czyli 6, wyzerowało się, odjąć 1, piąteczka. Przykłady z ułamkami, z pierwiastkami będą najbardziej takie kłopotliwe, myślę, bo tutaj wchodzą jeszcze działania na pierwiastkach, co jak widzimy może sprawiać problem. I przykład H, pierwiastek z 6, pierwiastek z 5, odjąć pierwiastek z 2. No to mnożymy znów. Pierwiastek z 15 razy pierwiastek z 5 to jest pierwiastek z 75. Pierwiastek 15 to jest razy 2, czyli minus pierwiastek z 30, minus pierwiastek z 30 i minus i minus będzie plus pierwiastek z 12.
No to teraz trzeba się zastanowić, czy jesteśmy w stanie coś zrobić z tymi pierwiastkami. Otóż tutaj będzie 25 razy 3. Tak, czyli wyłączam wspólny jakiś czynnik przed pierwiastek. 25 razy 3 odjąć. Tu będą dwa pierwiastki z 30 i dodać, tu będzie 4 razy 3. Czyli 5 pierwiastków z 3. Czy z 30 coś da się zrobić? 6 razy 5, 15 razy 2. No tak nie bardzo chyba. Zostawimy. Dodać dwa pierwiastki z 3, czyli będziemy mieć 7 pierwiastków z 3, odjąć 2 pierwiastki z 30. Dobrze. Teraz zajmiemy się zadaniami kolejnymi. Czwarte zadanie. Zapisz za pomocą sumy algebraicznej pole narysowanego wielokąta i wykonaj obliczenia dla x równego 2. No zobaczcie, w podpunkcie A ja sobie zrobię taki delikatny szkic, żebyście widzieli. 3x odjąć 1, 6x dodać 2, 3x dodać 1 i 6x dodać 3. O co tutaj chodzi? No pole figury, no prostokąta, pole prostokąta bez problemu policzymy. Tego prostokąta również. To jest długość jednego boku razy długość drugiego i to jest dokładnie to samo. I ostatecznie musimy je do siebie dodać, na końcu policzyć wartość liczbową. To zapiszmy. Pole pierwszego to jest 6x dodać 3 razy 3x dodać 1. Pole drugiego to jest 3x odjąć 1 razy 6x dodać 2. No i musimy wymnażać teraz nawiasy. Musimy się pilnować, żeby nie porobić błędów. 18x kwadrat. Dodać 6 razy 1, czyli 6x. 3 razy 3, czyli 9x. I 3 razy 1. Mamy pierwsze wymnożone. Dodać 3x razy 6x, czyli 18x kwadrat. 3x razy 2, czyli 6x. Teraz mamy odjąć 1, czyli minus 6x i odjąć 2. Redukujemy, co się da. 18, 18, 36x kwadrat.
Mamy tutaj 15x, dodać 1. I nasze zadanie jest teraz w miejsce x wstawić dwójkę, żeby obliczyć wartość liczbową. No to mam 36 razy 2 do drugiej, dodać 15 razy 2, dodać 1, 36 razy 4, dodać 30, dodać 1, 36 razy 4, 4, 2, 12, 144 i 30, 174, 175. Pole pierwszej figury. Druga figura jest bardziej skomplikowana, ale do policzenia. X plus 2, 2x plus 2, x odjąć 1. Tu mamy 2. No i również musimy policzyć pole. I teraz w jaki sposób podzielimy tą figurę, to już zależy od nas. Myślę, że najłatwiej byłoby ją podzielić na trapez i dwa prostokąty. Skoro dwie krateczki tutaj było 2, to zatem tu mamy 3 i tu 3, jeżeli to będzie w ogóle nam potrzebne. No i liczymy. Pole pierwszej figury, pole drugiej figury, pole trzeciej figury. Ten odcinek będzie miał 2x dodać 1, dodać 2, odjąć x odjąć 1. Policzmy go, ponieważ od tego całego odejmujemy ten kawałeczek, a to jest x odjąć 1. Czyli 2x dodać 2, odjąć x dodać 1, x dodać 3. X dodać 3. To jest ważne. A tu będziemy mieć 6, 8. Teraz wymiary prostokątów sobie zapiszmy od razu. Tutaj będzie x odjąć 1, tu mam 2 i tutaj też mam wymiary. No to liczymy.
Pole pierwsze jest to pole trapezu, czyli dodajemy dwie podstawy przez 2 i razy wysokość, czyli x plus 3. To liczymy. X plus 10, x plus 3 przez 2. X kwadrat, dodać 3x, dodać 10x, dodać 30 przez 2. X kwadrat, dodać 13x, dodać 30 przez 2. No i ewentualnie, jeśli by się ktoś chciał pokusić, możemy podzielić przez 2 wszystkie liczby. No ale wyjdą nam tutaj ułamki, więc tak niekoniecznie. No to przechodzimy do figury drugiej.